Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj jest siódmego listopada. Dzisiaj mamy wtorek i dzisiaj mam moc, aby tworzyć swoje własne doświadczenia. Masz moc, aby zmienić swoje życie tak, że nie poznałbyś dawnego siebie. Możesz przejść od choroby do zdrowia, od samotności do miłości. Możesz przejść z biedy do bezpieczeństwa i spełnienia. Możesz przejść z poczucia winy i wstydu do pewności siebie i miłości do siebie. Możesz przejść z poczucia własnej beznadziejności do poczucia kreatywności i mocy. Tylko na co czekasz? Zacznij już dziś. Pozdrawiam i życzę powodzenia.